Witam Cię ponownie w trzecim filmiku. Chciałbym powiedzieć Ci o trzech rzeczach. Pierwsza rzecz jest taka, że zawsze możesz do mnie napisać na grupie Facebook prywatną wiadomość. Jeżeli jest jakiś problem, piszesz i go rozwiązujemy. Druga rzecz, chciałbym mieć z Tobą interakcję, dlatego jeżeli już zabierasz się za ten kurs i oglądasz ten filmik, to napisz do mnie, a ja Ci wyślę książki i wybierzesz sobie jedną z nich, dzięki której będziesz uczyć się gramatyki angielskiej. Natomiast w międzyczasie, oglądając te filmiki, które tutaj produkuję, będziesz uczyć się różnego rodzaju niuansów, ciekawostek językowych, żeby ten speaking ruszył. No i trzecia rzecz, którą na początek chciałbym, żeby jakby ten twój taki pierwszy wysiłek do nauki języka angielskiego, to 30 czasowników bardzo popularnych w pierwszej formie i drugiej, i właściwie może w trzeciej. Tak by było najlepiej. Czyli 3 razy 30 to 90. 90 słów, ale oczywiście możesz zacząć od, myślę, 60. To wszystko będzie w folderze, więc wszystko będzie objaśnione. Zobaczysz, czego od Ciebie wymagam. No i możemy przejść do tłumaczenia kolejnej ciekawostki. Zatem ostatnio mieliśmy czasownik być. Napiszmy sobie go. Czasownik być jest dosyć specyficzny, ponieważ on jest jakby po jednej stronie. Czyli tutaj mamy być i to się nie zmienia. Tu mamy czasownik być, natomiast inne czasowniki, typu na przykład czuć, robić, nie wiem, biegać, może być spacerować, może być latać i tak dalej. Te wszystkie czasowniki będą po drugiej stronie. Oczywiście napiszmy sobie, jak to będzie, czyli czuć to jest feel, robić to jest do, biegać to jest run, spacerować to jest walk i latać to jest fly. Zaznaczymy sobie w kółko. To są dwie rzeczy, których nie wolno łączyć ze sobą. Przynajmniej na początek. Jak to zrozumiesz, będzie ci o wiele, wiele łatwiej. Oczywiście przypominam ci, że być to be, dlatego odmieniamy go. I am, you are, he, she, it is, czyli to, co było w pierwszym i drugim odcinku. No i pójdźmy o krok dalej, czyli jeżeli mamy na przykład czasownik feel, do, run, walk, fly, to co mamy zrobić, znowu będziemy posiłkować się I, you, he, she, it.
We, you, they. Cały czas operujemy tym samym. Dlatego też język angielski jest prosty. Zobaczmy, o co tutaj chodzi. Czyli jeżeli chcemy powiedzieć ja czuję, no to powiemy I feel. Jeżeli powiemy ja robię coś, no to powiemy I do. Jeżeli biegam, no to I run. Jeżeli spaceruję, no to I walk. Latać, I fly. <clears throat> No i teraz jest różnica, ponieważ będzie ona widoczna w pytaniach i przeczeniach i zaraz o tym powiem. Natomiast ważne jest to, że ten czas nazywa się present simple. Jakby chcę, abyś zwrócił na to uwagę, że present simple jest jednak tutaj, a nie tutaj. To jest czasownik być, który ma prostą formę i to już sobie omówiliśmy. Patrzymy tutaj. Present simple to jest prosta jakby zasada, to są wszystkie rzeczy, które dzieją się w zwyczaju. Czyli możemy sobie po prostu podpisać zwyczaj. Wszystkie rzeczy, które dzieją się w zwyczaju. Zazwyczaj robię to, zazwyczaj piję kawę rano, nie wiem, zazwyczaj rano wstaję i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo można też powiedzieć o nazwie czasu. Czyli present oznacza teraźniejszość. Czyli to są rzeczy, które dotyczą teraźniejszości. No i simple to jest czas prosty. Czyli simple oznacza prosty. Jeżeli ty chcesz powiedzieć, to jest proste, to powiesz it is simple. I tutaj już sobie rozrysowałem pewien schemat, żeby było o wiele łatwiej. Dlatego jeżeli chcesz posłuchać, zapraszam cię do czwartego odcinka.